Dzień dobry, do naszej oferty dołączył Peugeot trzysta osiem Kombi. dwa tysiące dziewiętnasty rok produkcji, silnik jeden pięć diesel, sto trzydzieści koni. Przebieg tego auta to sto sześćdziesiąt pięć tysięcy kilometrów. Cena czterdzieści sześć tysięcy dziewięćset brutto. Na samochód wystawiamy fakturę V A T dwadzieścia trzy procent. Posiadamy pełną historię serwisową. Na miejscu załatwiamy kredyty, ubezpieczenia, leasingi. Serdecznie zapraszamy na plac. A tymczasem przejdziemy sobie do wnętrza tego auta. Wnętrze utrzymane jest bardzo ładnie, jak na ten przebieg. W środku znajdziemy cztery elektryczne szyby, wielofunkcyjną skórzaną kierownicę, zestaw Bluetooth, e, razem ze streamingiem muzyki, czujniki parkowania, reflektory ze światłem do jazdy dziennej L E D, klimatyzację dwustrefową. Więcej w takim aucie nie potrzeba. I teraz przejdziemy sobie pod maskę tego auta. Oczywiście w razie wątpliwości co do stanu technicznego sprzedawanego przez nas auta możemy sobie odwiedzić dowolny warsztat, każdą stację diagnostyczną oraz serwis A S O w celu sprawdzenia przedzakupowego takiego auta. Kupują Państwo u nas świadomie.